Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Piotr Siejka. Czy zwrot składek z tytułu ubezpieczenia na życie jest możliwy? Oczywiście tak, ale zależy to od rodzaju polisy. Typowa taka terminowa polisa na życie funkcjonuje w ten sposób, że umawia się z towarzystwem ubezpieczeniowym na konkretną sumę ubezpieczenia, okres trwania umowy i składki. Jeżeli w okresie trwania umowy nastąpi zgon, towarzystwo ubezpieczeniowe wypłaca osobom czy osobie wskazanej w polisie sumę ubezpieczenia. Jeżeli natomiast szczęśliwie dożyjesz do końca trwania umowy, umowa wygasa i nie otrzymujesz nic. Natomiast ubezpieczenie na życie ze zwrotem składki skierowane jest do osób, które wydatek na ubezpieczenie na życie uważają jako taki dodatkowy, zbędny wydatek. Są to zazwyczaj osoby optymistycznie nastawione do świata i uważają, że nigdy nic się im nie stanie. Jak działa to ubezpieczenie? Ubezpieczenie na życie ze zwrotem składki funkcjonuje w ten sposób, że w okresie trwania umowy jesteśmy objęci ochroną ubezpieczeniową, natomiast po zakończeniu umowy otrzymujemy zwrot wpłaconych składek. Pewnie zastanawiasz się, na ile jest to opłacalne dla towarzystwa ubezpieczeniowego. Towarzystwo ubezpieczeniowe składkę, którą wpłacasz, dzieli na dwie części. Jedna część tej składki jest przeznaczana na koszty związane z ochroną ubezpieczeniową. Towarzystwo ubezpieczeniowe, zarządzając ryzykiem, doskonale wie, ile w danym roku osób umrze, w związku z tym jest w stanie przygotować się na wypłatę tych świadczeń. Nie, nie zna tylko jednej rzeczy, nie wie tylko, nie zna tylko numerów PESEL tych osób. Druga część składki jest inwestowana głównie w bezpieczne instrumenty finansowe, jakimi są obligacje Skarbu Państwa. I część wypracowanego zysku jest dopisywana do polisy klienta, co daje możliwość po zakończeniu umowy zwrotu składki klientowi. Podejmując decyzję o wyborze polisy ubezpieczeniowej, należy jeszcze zwrócić uwagę na zakres ubezpieczenia i należy zwrócić uwagę na wyłączenia. Z mojego doświadczenia wynika, że polisy z tymi niższymi składkami zazwyczaj mają dużo, dużo więcej wyłączeń. Natomiast standardowe, standardowe wyłączenia w polisie ubezpieczeniowej dotyczą trzech rzeczy. Po pierwsze, samobójstwa popełnionego w okresie dwóch lat. Wynika to z kodeksu cywilnego. Po drugie, yy, zatajenia prawdy, czyli jeżeli podasz we wniosku o zawarcie umowy ubezpieczenia dane niezgodne z prawdą i nastąpi zgon, ale w okresie pierwszych trzech lat towarzystwo ubezpieczeniowe może uchylić się od wypłaty świadczenia. Po trzech latach towarzystwo ubezpieczeniowe takie świadczenie musi beneficjentom wypłacić. I trzecie wyłączenie, ono dotyczy czynnego udziału w aktach przemocy. Ja dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.